Wszystko zaczęło się od wpisu Muska. Mój system Starlink jest podstawą ukraińskiej armii. Jeśli go wyłączę, cały front upadnie. Musk jest szefem Departamentu Wydajności Państwa U S A, czyli jest amerykańskim urzędnikiem państwowym, ale urzędnikiem państwowym, który nie ma nic, żadnych kompetencji w odniesieniu do Ukrainy, w odniesieniu do polityki zagranicznej Stanów Zjednoczonych. Czyli ta wypowiedź jest wypowiedzią prywatną Muska, a nie jako urzędnika Stanów Zjednoczonych. Zareagował na to Sikorski, minister spraw zagranicznych Polski. Bez sensu, reakcja bez sensu na prywatną wypowiedź kogoś tam. Jeśli. I teraz niepotrzebnie, zupełnie niepotrzebnie, bezsensownie minister spraw zagranicznych Polski reaguje na to i pisze: Starlinki dla Ukrainy są opłacane przez polskie Ministerstwo Cyfryzacji kosztem około pięćdziesięciu milionów dolarów rocznie, abstrahując od etyki grożenia ofierze agresji. Jeśli SpaceX okaże się niewiarygodnym dostawcą, będziemy zmuszeni szukać innych dostawców. Sikorski obraził Muska, no bo jakby powiedział wprost, że Musk zachowuje się niemoralnie, ponieważ grozi ofierze agresji, co jest no szczególnie niemoralne.